Dwudziestopięciolecie istnienia obchodzi w tym roku Polskie Stowarzyszenie Diabetyków Koło Miejsko-Powiatowe w Działdowie. Z tej okazji odbyła się konferencja, w trakcie której przekazano nowy sztandar i uhonorowano zasłużonych dla stowarzyszenia działaczy.
Stowarzyszenie powstało dwadzieścia pięć lat temu. Początkowo tak niemrawo, bo zbieraliśmy się tam w trójkę, w czwórkę, to zaczęło się od maja, a skończyliśmy na pierwszym zebraniu dwadzieścia pięć lat temu w październiku. W październiku nas było już trzydzieści cztery osoby, wybraliśmy zarząd. Niestety po tym, po półtora roku zarząd się rozpadł. To znaczy zrezygnował pan prezes, sam zrezygnował z członkostwa, więc ja, żeby wtedy akurat tak się złożyło, że i diabetykiem, i członkiem zarządu miasta, tak trochę z przymusu, ale no się w to zaangażowałem i trwa to do dzisiejszego dnia, czyli dwadzieścia pięć lat. Ja choruję lat czterdzieści sześć, pracuję jako prezes dwadzieścia cztery i no efekty są takie różne, bo raz jest lepiej, raz jest gorzej, ale w tej chwili mamy dwieście pięćdziesiąt członków i to tylko nie diabetyków. My zapobiegając cukrzycy, zapobiegamy i innym pochodnym chorobom. Tego jakoś tam no nie bardzo może, mogą nasi decydenci zrozumieć. Myśmy napisali nawet książkę, nie ja, ale z naszej inicjatywy, pod przewodnictwem profesora Tatonia, pod, ty-, pod tytułem Cukrzyca w Polsce musi być lepiej. I tam właśnie żeśmy udokumentowywali to, przesłaliśmy do wszystkich posłów, przesłaliśmy do e, wszystkich marszałków, u nas starostów. No, odzew był taki trochę nie, nie taki, na jaki liczyliśmy. I te spotkania, które są obecnie, no to dzisiaj zaprosiliśmy decydują-, decydentów w postaci posłów, no ale tak się złożyło, że są dzisiaj głosowania. No nie mogli, nie mogli przy, przybyć, więc są ich przedstawiciele, ale to już nie taka waga. Ale jest marszałek, jest, są starost, jest starosta, e, są e, burmistrzowie albo ich zastępcy, <clears throat> wójtowie. Mam, mam taką nadzieję, że jednak stopniowo będziemy się z tym prze-, przebijać i będziemy wydawać pieniądze bardziej logicznie.
Jesteśmy po okresie pandemii, przynajmniej tak chcemy, żeby było, i widzimy, jak spragnieni są wszyscy spotkań, a szczególnie diabetycy. Często nie uświadamiamy sobie, że tak dużo, a wręcz w milionach liczymy chorych na cukrzycę w Polsce, już nie mówiąc w całym świecie, jak to poważny jest problem. Akurat te stowarzyszenia, które funkcjonują, i polskie stowarzyszenie, i podlaskie, i warmińsko-mazurskie, i działdowskie, mają niesamowite znaczenie, bo to są entuzjaści, to są ludzie, którzy chcą się spotykać, którzy chcą rozmawiać o nowoczesnych sposobach leczeniu Mówią, jak poważnym problemem jest cukrzyka, mówią o nowych metodach, ale przede wszystkim są to ludzie nadzwyczaj życzliwi. Ludzie, którzy chcą pomagać tym, którzy nawet nie wiedzą, że potrzebują pomocy. I Działdowszczyzna jest tym tego rodzaju centrum, gdzie zawsze tutaj się coś rozpoczynało. Wasz szef, pan Władysław, jest zacnym i szlachetnym człowiekiem, zawsze inspiruje, zawsze chce pomagać, zawsze chce, żeby coś się działo. Z tego też względu jestem też tutaj, też jako człowiek chory na cukrzycę, człowiek, który też stara się być razem z tymi, którzy wspierają tych potrzebujących. Ja naprawdę z wielkim honorem i zaszczytem jestem tutaj razem z wami i mocno dziękuję za tę aktywność i mocno dziękuję za to, że wam się jeszcze chce, że nam się jeszcze chce, prawie jak to jest w hymnie obiadów czwartkowych u diabetyków.
A teraz dlaczego sztandar? No ja mam swoje lata i zarząd też ma swoje lata, więc postanowiliśmy przekazać następcom coś, co by ich łączyło, żeby jakieś to zobowiązanie było. Mam nadzieję, że takim zobowiązaniem jest właśnie przekazanie sztandaru naszym następcom, żeby się jednoczyli, żeby byli i tak dalej, i tak dalej. Bo to jest nasza ostatnia kadencja, przynajmniej moja. Ja być może no nie, nie, nie odejdę z działania, bo będę ich wspierał, nie wiem na jakiej zasadzie, ale już prezesem nie będę. I chciałbym przekazać zarządowi nowemu, młodemu taką spójnię nasz, naszą z ich nowym spojrzeniem na tą rzeczywistość. I teraz jeszcze, jeszcze jedna sprawa, o której muszę wspomnieć. Takim e, inhibitorem powstania tego zamysłu był świętej pamięci Franciszek Brzozowski. To mój wiceprezes, który właśnie to przewidywał, że on się słabo czuł i chciał przekazać następcy swojemu coś, co będzie go tam zobowiązywało i tak dalej, i tak dalej. No i koniecznie chciał Fundację Sztandaru. Niestety nie dożył, więc przyjęliśmy to jako jego przesłanie, jako jego mm, takie życzenie tam już z góry i postanowiliśmy to tego dopełnić. Więc interes tej chwili, bo jesteśmy wszyscy dojrzali, e, i interes, i to jego przesłanie, czyli testament można nawet powiedzieć, spowodował to, że ta uroczystość była taka.
Po konferencji i wykładach przyszedł czas na wspólną biesiadę w ramach czwartkowych obiadów. Ciekawostką były dania przygotowywane przez lokalnych samorządowców.
Idea powstała na Podlasiu. Pani prezes Zarządu Wojewódzkiego Podlaskiego, no chcąc, tak jak my jeździmy tam gdzieś w Europie, żeby to zjednoczyć, żeby być sobą i tak dalej, oni wymyślili te czwartkowe obiady. No bo historycznie rzecz ujmując, mieliśmy w historii takowe i oni w nawiązaniu do obiadów króla Stanisława również wykorzystali to. No i ładnie oprogramowali, bo grają tutaj aktorzy zawodowi w tym uczestniczą. Piękna, piękny hymn, który stwarza nastrój taki powagi chwili, a, ta, a jednocześnie radosny. Bo jest melodia, melodia z opery Nabucco, Marsz Niewolników. Natomiast słowa są już podbudowane odnośnie tych obiadów i, i, i choroby cukrzycowej. Więc jak ja słyszałem, że coś takiego ma miejsce, udałem się tam do Białegostoku, później do Zielonego Zakątka i żeśmy tam cały czas pukałem, żeby to u nas dało się zrobić. No i pukałem, pukałem, aż wypukałem. I jesteśmy dzisiaj tu. Pomogli mi tu szczególnie dwaj samorządowcy, pan starosta Paweł Cieśliński i wójt gminy Działdowo Zieliński. Byli ze mną, bo tak jak się mówi to mało, to ich zaprosiłem. Pojechaliśmy raz, drugi raz, no i powiedzieli: Władek, Łatw, my ci pomożemy. No i, i jest.
To jest pewna tradycja absolutnie na Podlasiu, zresztą z Podlasia wiele fajnych tradycji wynika. Próbujemy to przenieść na ten teraz. Zresztą dzisiejsze spotkanie jest tego fajnym dowodem, że tak jest. I to dobrze, bo oprócz tego, że w stowarzyszeniach ogólnopolskim, nawet stowarzyszeniu, w swoich oddziałach są entuzjaści, którzy chcą wiele czynić w tej dziedzinie, to nade wszystko są to ludzie dosyć radośni, dosyć weseli, że tak powiem. Potrafią się też cieszyć tym wszystkim i być razem z sobą nie tylko w smutku, ale właśnie w tej radości. A to oznacza wiele optymizmu, bo w tej chorobie, jak i w innych chorobach, optymizm jest niezwykle potrzebny. Są potrzebni profesorowie, lekarze i całe szczęście, ale też jesteśmy sobie wzajemnie potrzebni, bo często też jesteśmy zupełnie niezłymi lekarzami, jeśli jesteśmy dobrze prowadzeni przez fachowców.
Polskiemu Stowarzyszeniu Diabetyków w Kole Miejsko-Powiatowemu w Działdowie życzymy kolejnych owocnych lat, a jego członkom spokoju i zdrowia.